Kochani, dzisiaj z racji tej długości fragmentu Ewangelii zostaniemy tylko na Ewangelii, z racji, że kilka minut tego czytania jednak będzie, a dotyczy on naprawdę bardzo istotnych spraw, które przekładają się na nasze życie i spróbujemy to przełożyć, pokazując jakiś wycinek, żeby uchwycić się tego, co ma być wypełnieniem woli Bożej, nawet w tym, że szanujemy jedzenie. Ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie Jezu Chryste, przychodzimy dzisiaj do Ciebie na początku pierwszego tygodnia Wielkiego Postu i mówimy tak, jak potrafimy: przyjdź do nas, napełniaj nas Twoim duchem, uzdrawiaj nas z wszelkiego słabego widzenia rzeczywistości, byśmy mogli ją widzieć Twoimi oczami. Króluj w nas jako jedyny Zbawiciel i Pan. Patrząc przez ten szklany ekran naszych komputerów, smartfonów czy telewizorów na Boga, który jest w Eucharystii, wołamy: działaj w nas, Panie. A w 624 punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego czytamy: z łaski Bożej za wszystkich zaznał śmierci, Hebrajczyków 2:9. W swoim zbawczym zamyśle Bóg postanowił, aby Jego Syn nie tylko umarł za nasze grzechy, 1 Koryntian 15:3, lecz także by zaznał śmierci, czyli poznał stan śmierci, stan rozdzielenia Jego duszy i ciała między chwilą, w której oddał ducha na krzyżu i chwilą, w której zmartwychwstał. Ten stan Chrystusa zmarłego, Jego misterium grobu, zstąpienia do otchłani, jest to misterium Wielkiej Soboty, gdy Chrystus złożony do grobu ukazuje wielki odpoczynek szabatowy Boga po wypełnieniu zbawienia ludzi, które napełnia pokojem cały świat. Amen. Posłuchajmy nieco dłuższego fragmentu Ewangelii z dnia. Posłuchajmy słowa. Kiedy zaś przyjdzie Syn Człowieka w chwale Jego i wszyscy zwiastunowie z Nim, wtedy usiądzie na tronie chwały Jego i zebrane zostaną przed Nim wszystkie narody i oddzieli ich jednych od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów.
I postawi owce po prawicy jego, zaś kozły po lewicy. Wtedy powie król tym po prawicy jego: chodźcie, pobłogosławieni Ojca mego, odziedziczcie przygotowane wam królestwo od założenia świata. Zgłodniałem bowiem i daliście mi zjeść. Zapragnąłem i napoiliście mnie. Obcy byłem i przyjęliście mnie. Nagi i ubraliście mnie. Zachorowałem i odwiedziliście mnie. W więzieniu byłem i przyszliście do mnie. Wtedy odpowiedzą mu sprawiedliwi, mówiąc: Panie, kiedy zobaczyliśmy Cię zgłodniałego i nakarmiliśmy, lub spragnionego i napoiliśmy? Kiedy zaś Cię zobaczyliśmy obcego i przyjęliśmy, lub nagiego i ubraliśmy? Kiedy Cię zobaczyliśmy chorującego lub w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie? I odpowiadając, król powie im: Amen, mówię wam, ile uczyniliście jednemu z tych braci mych najmniejszych, mnieście uczynili. Wtedy powie i tym po lewicy: ruszajcie ode mnie, przeklęci w ogień wieczny przygotowany oszczercy i zwiastunom jego. Zgłodniałem bowiem i nie daliście mi jeść, zapragnąłem i nie napoiliście mnie. Obcy byłem i nie przyjęliście mnie, nagi i nie ubraliście mnie, chory w więzieniu i nie odwiedziliście mnie. Wtedy odpowiedzą i oni, mówiąc: Panie, kiedy Cię zobaczyliśmy zgłodniałego lub spragnionego, lub obcego, lub nagiego, lub chorego, lub w więzieniu i nie usłużyliśmy Ci? Wtedy odpowie im, mówiąc: Amen, mówię wam, ile nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, ani mi nie uczyniliście. I odejdą ci w karę wieczną, zaś sprawiedliwi w życie wieczne. Witajcie, kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Spory ten fragment, ale mam świadomość, że podzieliliśmy się trochę na takie dwie grupy. Jedni, którzy przewijają ten fragment, czy w ogóle fragment Ewangelii, <laughs> słuchając słowa, i inni z kolei ci, którzy chcą usłyszeć, jak to słowo brzmi właśnie w wersji interlinearnej, nawet wtedy, kiedy ta składnia, muszę ćwiczyć tą składnię, żeby choć trochę bardziej stylistycznie spróbować wyrazić się pomimo braku tego, że ten styl jest nieco inny od tego pisania, od naszego, odbiega trochę od naszych polskich norm i standardów. Co my dzisiaj mamy? Jezus nie dzieli na katolików, protestantów, prawosławnych, nie dzieli na poszczególne denominacje.
Jezus odnosi się do bardzo praktycznych rzeczy, czyli do naszego postępowania. I choć to może szokować, to sądzi z miłości. To znaczy sądzi z tego, jak my rzeczywiście podchodzimy do drugiego człowieka, jak go widzimy, kim dla niego jesteśmy. I to jest dla nas dość istotne, dlatego że kiedy zdamy sobie sprawę, że to z miłości będziemy sądzeni, to w jaki sposób traktujemy każdego bez względu na wiarę tego człowieka, bez względu na przynależność polityczną czy jakąkolwiek inną, to myślę, że chociaż trochę zmieni się w naszej głowie, że ten człowiek, który czasem inaczej wierzy niż my, inaczej myśli niż my, jest także człowiekiem, który zasługuje na szacunek i na miłość. Oczywiście ktoś powie, to co w takim układzie, nie głośmy Ewangelii, bo wszyscy jesteśmy równi. Równi jesteśmy w miłości Pana Boga do nas, w tym dzieciństwie, które zostało nam ofiarowane przez Jego drogocenną śmierć i zmartwychwstanie. Natomiast co oznaczałoby to, że papież Franciszek, tak jak kolejni papieże, wysyła na misję misjonarzy i błogosławi ich, by oni nieśli Chrystusa? Co to oznacza? No to oznacza, że bardzo mocno trzyma się Ewangelii, idźcie na cały świat i głoście ją. Jak ktoś powie, oczywiście, ale przecież papież Franciszek nie kazał nikomu narzucać. No tak, bo papież Franciszek kazał, czy właściwie prosił, aby to życie nasze Ewangelią, głoszenie Ewangelii, kerygmatu było tym, co pociągnie ludzi do Chrystusa, a nie będzie siłowymi rozwiązaniami w sytuacji, gdzie ewentualnie znaleźliby się misjonarze. I kiedy patrzymy przez ten pryzmat, to możemy bardzo wiele świadectw zacytować ludzi, którzy zapragnęli Chrystusa przez co? Ano przez to, że pragnąc Chrystusa odpowiedzieli sobie na pytanie, dlaczego za Nim chcą iść. I odpowiedź w 90 pewnie procentach, choć szczegółowych badań socjologicznych na ten temat nie robiłem, pokazuje, że to przez przykład innych ktoś Chrystusa pragnie poznawać. Ktoś pragnie zobaczyć, dlaczego ktoś inaczej żyje, inaczej postępuje, ma jakieś odniesienie, na czym buduje. To są bardzo ważne dla nas podpowiedzi.
I wiecie, to co dzisiaj widzę w naszym Kościele, myślę o Kościele katolickim szczególnie, to jest jakieś szaleństwo, które dzieli ludzi na tych, którym można pomagać i nie można pomagać. Na tym, którzy zasługują na to, żeby im okazać miłosierdzie, i na tych, którzy nie zasługują, żeby okazać im miłosierdzie. Mówię o szaleństwie, bo to jest odwrotność do Ewangelii. Dzisiaj nawet dzieli się ludzi przez pryzmat tego, w jaki sposób oni odpowiadają naszym kryteriom. Czy Chrystus umarł za wszystkich? Oczywiście, że tak. Czy my zatem możemy mówić, że my będziemy dzielić, komu okażemy miłość, a komu tej miłości nie okażemy? Pamiętam, kiedy pierwsze świadectwo dotarło do mojego serca wobec świętej Matki Teresy z Kalkuty, było ono doświadczeniem wizytacji jej w jednym z domów właśnie w Kalkucie, gdzie przyjeżdżając wieczorem, ponieważ siostry, nie wiem jak dziś, wtedy miały taką zasadę, że dzielą się wszystkim, co mają do końca, ufając Bożej opatrzności. Czyli jeśli nie będą miały nic do jedzenia, no to nie jedzą. Jeśli następnego dnia coś otrzymają, to dzielą to tak, żeby móc służyć i pomagać, a jednocześnie to, co zostaje, rozdzielają na pozostałych, którzy mają jeszcze mniej od nich. Prowadząc te umieralnie, prowadząc te miejsca, w których zbierali ludzi z ulicy. I Matka Teresa z Kalkuty wtedy, kiedy przyjechała do tego domu, zobaczyła, że zostało trochę ryżu, więc zawinęła tyle, ile zostało i zaniosła do jednej z rodzin, bardzo ubogiej rodziny. Mąż zostawił tę kobietę, kilkoro dzieci. Wysypała ten ryż ta kobieta, która dostała jako matka, i całe to zawiniątko, można powiedzieć, że na pewno wystarczyłoby na obfitą kolację dla wszystkich domowników. Wzięła nóż i rozdzieliła na dwie części. I matka Teresa opisuje to, że zapytała, dlaczego to robisz, co to znaczy, że to teraz robisz i gdzie idziesz? A ona mówi, obok mnie jest rodzina muzułmańska, która też nie jadła od tygodnia. Rozumiesz? Nie jadła od tygodnia. Kiedy zdałem sobie sprawę po którymś przyjeździe ojca Jose Antony Mani Parambila, księdza naszego przyjaciela z Indii, to gdy usłyszałem, że 200 milionów ludzi w samych Indiach ma jeden posiłek na tydzień i to jest garść ryżu i są poniżej wszelkich standardów określonych jako w ogóle możliwe do przeżycia, to pomyślałem sobie, że my bardzo dużo marnujemy dóbr. I dlatego proszę się nie dziwić, że papież Franciszek z taką intensywnością przypomina, żeby nie wyrzucać jedzenia, żeby w sytuacji, kiedy nie jesteśmy w stanie przejeść, nie kupować tyle, żeby zamrażać, kiedy w jakiś sposób nie zjedliśmy. Wystarczy zobaczyć, jadąc do domu świętej Marty, w jaki sposób żyje sam papież Franciszek. Wiecie, to się zaczyna od prostej rzeczy. Jezus jest Panem i chcę wrócić do tego dzisiaj przy tej okazji, chociażby nakładania posiłku w hotelach. Dzisiaj niektórzy określają swój poziom pochodzenia i wyższą klasę pochodzenia, jak mówią, tym, że nie dojadają i zostawiają na talerzu, bo to jest w dobrym tonie. To chcę zaprosić Ciebie, nawet jeżeli masz na tyle dużo pieniędzy, że nie musisz się o te pieniądze martwić, zrób to ze względu na tych, którzy jedzą raz w tygodniu jedną garść ryżu, żeby przeżyć. Zrób to ze względu na tych, że nałożysz sobie, nawet jeśli dla ciebie będzie to na dziś upokarzające, że zjadłeś wszystko i nie zostawiłeś. Kiedy ostatni kurs Paweł prowadziliśmy w jednym z bardzo luksusowych hoteli, chcieliśmy, żeby wszyscy uczestnicy mieli też takie dobre miejsce do przeżywania tych rekolekcji, łącznie z tym, żeby było miejsce na odpoczynek, chociażby sauna i basen. To jedno z największych świadectw, które uczestnicy zostawili wobec obsługi, że z waszych talerzy nie musieliśmy wyrzucać, ponieważ nakładaliście tyle, ile zjecie. Może dla niektórych to będzie największe postanowienie wielkopostne. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. Jak Bóg da. Do zobaczenia jutro.